Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Góry. Słuchajcie, macie kiedyś takie wrażenie, że ktoś was bardzo nie lubi i się na was uwziął i za wszelką cenę chce wam zepsuć e, zabawę i dzień w ogóle? No to tak, ja stwierdziłem, że dobrze, to jest, to jest dzisiaj, to już tak, nagram sobie odcinek z Galactic Junk, Junk League, jak, jak buduję sobie statek, żeby później móc na live'ie walczyć przeciwko Markowi i kurczę, i się alfa skończyła i beta jest czternastego września dopiero i i sobie nie pogram. Ani sobie nie pogram, ani sobie statku nie zbuduję, ani nie będzie z tego odcinka. Damn it! Kurczę, akurat dzisiaj, no nie? Kiedy nie mogli sobie za tydzień zrobić końca alfy, jak to, jakbym już sobie nagrał materiał. Okej, okay. W dzisiejszym odcinku postanowiłem troszkę powalczyć z bugami. Pamiętacie te nasze, ten nasz chowający się magazyn, który się nie chowa z jakiegoś powodu? Wykopałem dziurę w ścianie. Wlazłem tutaj, popatrzyłem na te wszystkie ścieżki, odkopałem je tutaj od spodu nawet gdzieś, teraz tutaj już jest podłoga, żebym nie wpadł, ale odkopałem cały ten nasz redstone i słuchajcie, za cholery, nie ma nigdzie, nic nie znalazłem takiego, co by sprawiało, że te, że te dwa pistony z jakiegoś powodu nie chcą się cofnąć. Nie ma żadnych, żadnych dodatkowych źródeł sygnału redstone'owego. To jest, to jest jedyna ścieżka, która miałaby na, ma na nie wpływ. Co prawda, tak naprawdę z powodu quasi-connectivity i bugów w redstone wystarczyłoby, że ona by sięgała dotąd. Ale powiedzmy, że sięga dotąd. I jedną rzecz zauważyłem w trakcie tych eksperymentów, mianowicie, że te pistony z jakiegoś powodu działają jak bat switch. Dziwna sprawa, bo z tej strony żadne pistony takie działają. Tutaj, tutaj wszystko się otwiera tak, jak powinno i nikt nic nie mówi. Więc tak, chochliki siedzą, ale zauważyłem właśnie, że one się zachowują jako bat switch. W momencie, kiedy ten blok zostanie zupdate'owany w jakiś sposób, wtedy one się cofną bez problemu. I teraz kombinuję, w jaki sposób to wykorzystać. Mam nadzieję, że ustawienie tutaj dodatkowego pistonu, który będzie po prostu update'ował ten blok bądź ten blok, sprawi, że nam to wszystko zacznie trybić jakoś, nie? Bo ten cofający się piston jednak działa jako aktualizacja bloku. Naprawdę jest, udało się! <laughs> Widzicie, proste rozwiązania są najlepsze. Co prawda w ogóle nie wiem, nie ma podstaw, nie znalazłem żadnych, na, dlaczego to miałoby tak działać i trochę jestem z tego powodu wkurzony.
No ale cóż, muszę, muszę mieć nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. Grunt, że większość tych rzeczy tutaj działa w miarę bezproblemowo, a przede wszystkim jestem szczęśliwy, że działają tamte drzwi trzy na trzy, bo z tego co widziałem u siebie na świecie testowym, o czym już zdążyłem wspomnieć w międzyczasie, one w ogóle nie działają u mnie na świecie testowym z jakiegoś powodu. Bliżej, bliżej nieokreślonego. <laughs> Tak więc w tej chwili mamy normalnie działający, zamykający się magazyn małym fixem. I teraz ten niewielki sukces sprawi, że... A właśnie, tak, kolejka działa. Kolejka działa i słuchajcie, jeszcze tutaj... Znaczy tak, kolejka działa. Kropka, nowe zdanie. Ale mam jeszcze problemy z tą zwrotnicą. Ta zwrotnica troszkę świruje, dalej wagonik często przejeżdża na wylot, ale po trzecim kółku, bo to tak kombinowałem z opóźnieniami, z zatrzymywaniem, znaczy z zatrzymywaniem, z opóźnianiem tego wagonika, ale tak po trzecim kółku odwraca na dół, przynajmniej Przynajmniej takie coś zaobserwowałem, więc może jest nieźle. Równie dobrze mógłbym to jeszcze bardziej cofnąć, aczkolwiek nie chciałbym tego cofać dalej niż tą jedną kratkę, bo pistony, prawda, and shit. <laughs> I kto wie, jak one się będą zachowywały w momencie, kiedy ten, ta redstone, ten redstone torch tutaj trafi, czyli on musiałby się kończyć najpóźniej gdzieś w tym miejscu, żeby była jedna kratka wolna i to też w sumie nie jest głupi pomysł, to powiedzmy, że mógłbym za chwilę uskutecznić, ale tym się zajmowaliśmy w poprzednim odcinku. W tym odcinku moglibyśmy, moglibyśmy dorzucić sobie coś od siebie jeszcze. Za, w komentarzach mi zaproponowano, że żeby te skrzynie stały obok siebie, musimy zrobić skrzynię redstone'ową. Zaraz będę musiał otworzyć swoją wiki. Pewnie, jak znam życie. To receptura na chesta z redstone'em jest pewnie tak, noteblock, nie. <laughs> Ej, dobra, gdzie jest moja wiki? Mm, crafting. Crafting. E, nie, nie crafting. E, crafting. Crafting wiki, Minecraft, Buildcraft. Kurczę. Crafting. Official Minecraft Wiki Polska. E, jak to się stało, że kiedyś człowiek pamiętał wszystkie te receptury, a teraz e, pozapominał? Bloki narzędzi, receptury bloków, bloków użytkowych. Uff, mechanizmy. Pokaż. <laughs> Crafting mechanizmy. No dobra. E, to zaraz ja tutaj znajdę szybciutko tą skrzynię. Znowu mamy pistony, mamy jakieś bzdury. E, oh shit. Skrzynia plus zaczep na linkę. To jest, to jest dobre, ponieważ zaczep na linkę kraftujemy jeszcze jakoś inaczej. To jest deski, patyczek i troszkę żelaza. Deski mam, patyczek mam, żelazo muszę sobie pobrać. A właśnie, ile tych skrzyń będę musiał? osiem sztuk. Pytanie jeszcze się pojawia, czy one w jakiś sposób nie będą nam
1 21wpływały na tamten redstone, który, który mamy ułożony. Power Rail chyba, chyba nie za bardzo. One nie będą, nie będą na to w ogóle reagowały. A, czyli wystarczyło tylko cztery, bo one są robione yy, parami. A to dobra, chest. Inna sprawa, gdzie się podział jeden z moich, jeden z moich chestów. Założyliście, mam ich siedem. A powinno być... A, bo żeśmy... A nie, to minecart? Minecraft z chestem się... Yy... A. <laughs> Dobra, coś źle policzyłem. Wróćmy tutaj do tematu. Dobra. Tak, tak. Tak. E, Okej. No i zgodnie z teorią teraz y, powinienem być w stanie poprzekładać te skrzynie jedna przez drugą. Chyba będziemy musieli sobie rozwalić trochę torów. Chociaż nie, tam są y, y, nie dispen... Chociaż y, z drugiej strony, zobaczcie, za dużo skraftowałem. Powinno być lepiej. No ale najważniejsze jest, że działa. Dziękuję za, dziękuję za poradę. Co prawda te skrzynie troszkę inaczej wyglądają. Są jakieś ciemniejsze na tym, na tym resource packu. Będę musiał y, zwrócić na to uwagę y, autorowi, ewentualnie je poprawić, tak jak to miało w, y, ile ich teraz mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Godera. Pytanie teraz, y, gdzie są moje, gdzie są moje wszystkie hoppery? Bo tu mamy cztery, będziemy potrzebowali tylko trzy, żeby to naprawić, więc nie jest tak tragicznie. Udajmy się teraz na górę. Mm, bo zasadniczo sygnał redstone'owy z tych skrzynek, jeśli dobrze kojarzę, on może sprawić, on może sprawić, że raptem hopper, bo, bo tu mamy jedną, jedną kratkę przerwy, prawda? Że raptem tylko hopper może przestać wkładać rzeczy, ale to też wtedy nie powinno mieć jakiegoś specjalnego znaczenia dla naszego, dla naszego systemu zrzutowego. Tu wpadłem przed chwilą w coś, zdawało mi się. No dobra. Aż mnie korci, żeby... Chociaż dobra, moment, zobaczmy. Jedną rzecz. Hmm. Korci mnie, żeby to przesunąć w dalszym ciągu. No dobra, <laughs> ale dzisiaj się, dzisiaj się bawimy z redstone'em. To powiedzmy, że najpierw skoczymy na dół, zobaczyć jak to działa i czy to działa. Powinno działać bez problemu. Również odpowiadając na pytanie, tak, wagonik już wjeżdża na samą górę. Zagęściłem trochę te wszystkie drabinki, więc jest nieźle. Może wrzućmy coś o takiego. Ale winda w dalszym ciągu jedzie szybciej. I jestem z tego całego powodu szczęśliwy. Inna sprawa, że za chwilę z windą będziemy mieli do porozmawiania.
Ponieważ chcę się pozbyć o właśnie tego wystającego pistonu. On tutaj też ma jakiś quasi, quasi coś. E, prawdopodobnie wpływa na niego sygnał wysoki z układu zamykającego drzwi, co kiedyś nie miało miejsca, teraz najwyraźniej ma. I tak, widzicie, wagonik przyjechał e, i jest cacy. Teraz powinien zrobić rundkę. I teraz opóźnienie, opóźnienie udało się jakoś wyregulować i jedzie z powrotem na dół i będzie tam czekał. I to już drugi sukces w dzisiejszym odcinku. Patrzcie, normalnie jesteśmy tak e, wydajni dzisiaj, że ho ho. Inna sprawa, jak tu się kiedyś, jak tu się teraz wchodzi. Eee... <laughs> Tak, nie pamiętam. Eee, kiedyś się to zrobiło, ale teraz jak człowiek tu siedzi... No właśnie, bo ja bym nie chciał wbić się przez ścianę e, gdzieś. O, żwir. Skąd tu się wziął żwir? No, powiedzmy, że <laughs> prawdopodobnie tu było od jakiegoś czasu. E, bo nie chciałbym się wbić tutaj z redstone'em, żeby się miało okazać, że coś sobie rozwalę i w ogóle ta winda przestanie, przestanie funkcjonować, ponieważ z tego co pamiętam, ona sobie działa, działa, ale o, widzicie, ten układ, który zamyka tą całą ścianę, on jest, on jest dołożony. To jest, to jest moja radosna twórczość, gdzie wyciągnąłem sygnał z odpowiedniego miejsca i go włożyłem tam. No i teraz właśnie pojawiają się problemy, że muszę stąd wyjść. Wpadłem do dziury, cholera. <laughs> Dobra. Musimy się wykuć, że gdzieś ten sygnał, bądź z tej pochodni, bądź z tego proszku, bądź kurczę, gdziekolwiek, on trafia nam tutaj, gdzieś, gdzieś tutaj, musimy zajrzeć. O, widzicie, trafia nam tu i ten piston z jakiegoś powodu on się stąd nie cofa. On się stąd nie cofa. Ja bym bardzo chętnie teraz gdzieś tam wcisnął guzik na dole, żeby zobaczyć, co się dzieje. No ale nie. Być może będziemy musieli zastosować taką samą, taką samą sztuczkę z, przepraszam, z pistonem, jak zastosowaliśmy ją tam na dole, że po prostu będzie jeden piston, który będzie... A właśnie, nie mogę, nie mogę tego zostawić otwartego, ponieważ te, te bloki, o, w tym miejscu, one służą za przekazanie sygnału, sygnału na dół. Przydałaby się druga osoba do pomocy. Hmm. Dobra. Ja. Ja. Mogę to kurczę zrobić, żeby miało ręce i nogi, żebym e, nie musiał się z tym męczyć za bardzo. A, to jest bardzo ważny blok. Yy, plus.
<laughs> Spruce wood, dobra, lecimy na dół. E, właściwie, właściwie to nie, to głupi, głupio zrobiłem. Powinienem, e, powinienem się udać na górę. E, prawdopodobnie skończy się również na e, jakimś, na stworzeniu przeze mnie jakiegoś wyzwalacza oddolnego, czyli będę miał guzik e, na dole. Tak, tak, tak. Mamy tutaj problem z opóźnieniem. Zdecydowanie. Widzieliście, ten blok się nie schował. E, mam na myśli tutaj ten blok, ponieważ on był cały czas aktywny. E, znaczy ten piston za nim był cały czas aktywny. I to sprawiło, że on się nie chciał ruszyć. Mm, więc wygląda tak, jakby tutaj trzeba było jeszcze, jeszcze coś dorobić. Aż mnie korci. Spróbujmy tak. O. <laughs> To, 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 to będzie bardzo, e, bardzo proste rozwiązanie. Mam nadzieję, że wystarczy. Inna sprawa, że teraz ten cały nasz system windy jest delikatnie rozbrojony. Drzwi, drzwi nie, nie otwierają się tak, jak powinny, więc nie zostaniemy wypchnięci. I kurczę, nie działa. Ale przynajmniej mój system awaryjny z tą wodą też, też moja radosna twórczość. Jestem bardzo szczęśliwy, że działa. A to, że zobaczcie, w tej chwili winda wpycha nas nawet na pojedynczym, na pojedynczym pasku. Hmm. Dobra, to może zrobimy jeszcze inaczej. O, rozwalimy tego pistona i tego pistona, żeby widzieć, co się dzieje. Tak, ich, ich zniszczenie nie będzie miało wpływu. Wygląda na to, że ten czerwony redstone yy, ma jakieś tutaj właśnie problemy tworzy. Inna sprawa, że pamiętacie przy, przy tam, tam przy naszym magazynie, tam też w pierwszej kolejności w ogóle nie było <clears throat> nic, ale piston świrował, więc jest te... Tak, tak, on się cofa wcześniej niż ten się cofa. Z jakiegoś powodu. Dziabnęliśmy się gdzieś na opóźnieniu. Nie sądzę, bo tu, tu nie ma czegoś takiego jak dziabnięcie się na opóźnieniu. Mm, hmm. Hmm. Więc co możemy z tym fantem zrobić? No tu nie ma czegoś takiego jak dziabnięcie się na opóźnieniu. Inna sprawa, że właśnie ciekawe, ciekawe, że te wszystkie pozostałe pistony funkcjonują. A zróbmy, zróbmy jeszcze jeden eksperyment. Zabierzmy ten czerwony proszek. Hmm, czyli czyli te, cały nasz system wypychający gracza przestanie działać. Zobaczmy, czy to będzie miało jakiś specjalny wpływ. No, gdyby to było wszystko y, prawidłowo, tak jak to miało być, po pierwsze, to by działało bez zarzutu. Y, po drugie, byłoby łatwo, łatwo określić, o co kaman. Nie, on się cofa zdecydowanie za szybko w porównaniu do tego. Hmm.
W porównaniu do tego. Może jakbyśmy go zabrali, to nie będzie problemu, prawda? Hmm. Ale to jest dziwne. To jest bardzo dziwne. Przecież wszystkie się tak samo cofają. To nie powinno mieć żadnego absolutnie wpływu. Hmm, bo jeżeli... No dobra, to zakładając, że, że pójdziemy po najmniejszej linii oporu, prawda? I zlikwidujemy ten ostatni piston. E, on miał za zadanie nas wypchnąć w starej wersji windy ponad podłogę, żebyśmy się nie zatrzymali w ścianie. Teraz, teraz tak naprawdę to już nie ma znaczenia, więc zakładając, że zabierzemy tego pistona, on nam tu już nie będzie do niczego potrzebny. To jest, to jest teoria. Ja, ja tutaj tak teraz kombinuję, żeby to yy, z powrotem zadziałało. Bo on nas wypychał ponad, ponad linię podłogi. On nas, on nas wypychał ponad linię podłogi, żeby pozostałe pistony nas mogły wepchnąć w korytarz. Jaki był tego efekt? No to wszyscy wiemy i wszystkim się nam on podobał. I teraz, kiedy tego ostatniego pistonu zabraknie, ups, działanie nie powinno ulec zmianie, ale kurczę, nie te drzwi, <laughs> teraz tam nie wejdziemy. Działanie, działanie windy nie powinno ulec zmianie, ale w dalszym ciągu nie jestem zadowolony z tego, że ten jeden piston akurat nie strzelał. Może, może powinienem przeciągnąć obwód redstone'owy trochę wyżej z jakiegoś powodu, może tam jakieś wtórne prądy się pojawiają. No nie jest źle, teraz, teraz nie, ma, nie było tego hop, takiej hopki. Hmm, czyli patrz, chodzi, chodzi mi o to, że jeżeli tutaj miałby się znajdować piston, to ja musiałbym tu, jeszcze w tym miejscu, umieścić dodatkowy proszek w taki sposób, żeby układ odpowiadał, no tu nie zajrzymy, musielibyśmy zejść trochę niżej, żeby układ tych bloków odpowiadał tej drabince, o, widzicie? Bo może jest taka sytuacja, że ta czerwona pochodnia z jakiegoś powodu jeden więcej sygnał redstone'owy wraca w dół do pistona i on wtedy jest dłużej przytrzymany. To wydaje się prawdopodobne. Niestety, niestety na obecną chwilę z powodu tego, w jaki sposób działa, działa ten nasz obwód z wypychaniem gracza, tutaj nie damy rady tego w żaden sposób w żaden sposób specjalnie poprawić, ale już jest nieźle. Już udało nam się, udało nam się sprawić, że nie będziemy mieli tego jednego pistonu, który nas będzie klinował. Tak, paradoksalnie, no, no niby tak miało być, ale a, no kurczę, patrzcie, jeszcze teraz się okazuje, że my nie mamy tutaj normalnego oświetlenia pochodniami.
Hmm, chodź. O. Ciągle jesteśmy oświetleni przy pomocy jakichś takich dziwnych półproduktów. E, spróbujmy od razu coś z tym zrobić, żeby zaliczyć kolejne zwycięstwo w tym odcinku Geometrycznej Góry. Jakbyśmy schowali pochodnie pod schodkiem. Kiedyś było tak, że światło przelatywało. Oj kurczę, <laughs> to jest słabo. E, no dobra, zobaczmy. Light pięć. Nie, to jest za dużo. Potrzebujemy light siedem. Potrzebujemy light siedem, żeby się nie pojawiły moby. Czyli niestety pochodnia umieszczona w ten sposób w żaden sposób nam nie pomaga. W jakiś inny sposób. Jest... Schodki świecą. To tak, to, to chyba było. Ale jakby to inaczej zrobić? Bo rozumiem, że pod pół, półpłytką też nam to nic nie da. Też nam nic nie da, bo półpłytki od jakiegoś czasu też przestały przekazywać światło. To można by, można by spróbować raptem, ale obawiam się, że też nam nic nie da. Postawmy pochodnie. Tak, i półpłytka. Nie, to, to dalej nic nie daje. W tym momencie one też, też blokują. Więc z oświetleniem będziemy musieli powalczyć innym razem. Innym razem i żeby wymyślić, jak to będzie ładnie wyglądało. Ja bym chciał, żeby te źródło światła było ukryte, tak żeby go nie było widać. No ale tak sami widzicie, że to może być trudne. Jeszcze jedną rzecz mógłbym wypróbować. Tutaj tak, <laughs> jak widać, światło światłem, ale tak. E, źródło światła, które jest niewidoczne, ale świeci przez szczelinę. E, pudło. Nie to miałem na myśli. Musimy, musimy się wygramolić. Czyli o. E, nie będzie żadnej szczeliny, cholera. <laughs> Liczyłem na to, że jak postawię schodek tam, to tu będzie szczelina, która nam będzie świeciła w dół. E, niestety, niestety nic z tego. E, back to the drawing board. Musimy jeszcze coś innego wykombinować. I dlatego tyle czasu to stoi, bo na nic, na nic inteligentnego mi się nie udało wpaść. Ze świecących bloków mamy do dyspozycji tylko, z tego co kojarzę, bloki lampy, latarnię morską, czyli to gdzieś tam znajdujące się w podwodnej świątyni, której jeszcze nie znaleźliśmy oficjalnie. Nieoficjalnie wiem, gdzie jest, ale jeszcze tam nie poszedłem. Dodatkowo mamy... Hmm, mamy jeszcze glow, blok glowstone'u, na pewno, redstone lampę, pochodnie, dynię, I to właściwie koniec listy. Teraz się zastanawiam. Nie, tutaj nie możemy zrobić, bo nam wejdzie w kolejkę. No i koniec listy. No i zwykłe pochodnie raptem. I jeszcze są takie jakieś pałeczki chyba e, świecące, ale z tymi pałeczkami to tak e, na razie kurczę problem. E, gdybym, gdybym sobie mógł przypomnieć, jak miałem na geometrycznej, na geometrycznej wyspie, na A trzy, e, też miałem takie korytarze, one były chyba oświetlone glowstone'em, ale nie mogę sobie przypomnieć jak. <laughs> E, również e, gdyby zrobić... Nie, no skrzynia, to, skrzynia będzie brzydko wyglądała. Mm, hmm. Skrzynia będzie brzydko wyglądała. Schodek odwrócony do góry nogami w podłodze. Co, to jest ciekawe, ale podejrzewam, że będzie dokładnie się tak samo zachowywał, więc sobie to odpuszczę od razu. Szklane, yy, szklane, szklane te. Szklane takie... Nie. Hmm. Tak. No bo chociaż nie, czekajcie, już pamiętam, na, na A trzy miałem cofnięty, cofnięty korytarz, że była po prostu ścianka i w tym miejscu była wstawiona pochodnia albo coś takiego i to tak świeciło. I wtedy nie było widać źródła światła, a było mniej więcej wszystko oświetlone. O, tak, to, tak, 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 tak dokładnie było. Więc, więc tu chyba będziemy musieli zrobić podobnie. Jednak problem pojawia się taki, że o ile w tym miejscu, zobaczcie, to, to, to jakoś wygląda i się jakoś obroni, bo mamy w miarę symetrii, jednak, ja, jednak to mimo wszystko wygląda średnio. W momencie, kiedy chciałbym zrobić coś takiego tutaj, no to tu się zaczynają schody, bo sami, sami przyznacie, że tutaj miejsca nie ma. Mógłbym umieścić oświetlenie gdzieś tutaj z tyłu skrzyń. Czy jestem w stanie rozwalić blok za skrzynią bez rozwalania skrzyni? Średnio na jeża, ale na przykład spróbuj, próbując zrobić coś takiego, na przykład o, trochę światła widać, no ale tak, good enough. To jest, to jest lepiej, to jest zdecydowanie lepiej. Przynajmniej w tym miejscu uzyskamy dodatkowych parę luksów. I problem się znowu pojawia tylko w tych okolicach, bo teraz tak, jak zniszczymy te bloki, no to mamy blok chunk, gdzie to jest ten light dziewięć, dziewięć, a tu wchodzimy w kolejne pochodnie, dlatego, dlatego mam za, zaburzony odczyt. I tu w kolejne wchodzimy.
Więc powiedzmy sobie szczerze, że <clears throat> tą pochodnię, tą pochodnię gdzieś tam umieścimy pod sufitem, żeby na mnie wyszło, ale tak, mamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Zobaczcie, na tej kratce to jest ostatnia kratka, która mogłaby być tak zrobiona. Tutaj już się spawnują moby. Czyli niestety w dalszym ciągu będziemy musieli troszkę pokombinować. To jest niezły patent, to jest niezły patent. Ja myślę, że tutaj w tym, tutaj w korytarzu, właśnie w tym miejscu nawet, też, też mogę, mogę coś takiego wykorzystać. Będzie, będzie nieźle, ale przydałby się, widzicie, light siedem, osiem, siedem, tak, tutaj się zaczynają schody znowu. Będziemy musieli, będziemy musieli jeszcze coś pokombinować. Zdecydowanie w sprawie oświetlenia, bo takie rozwiązanie jest to w miarę ok, jak jest ciasno i wąsko, ale niestety nie jest wystarczające w wielu, w wielu innych miejscach. Inna sprawa, że też w wielu innych miejscach nie jestem w stanie w ogóle czegoś takiego zamontować, na przykład tutaj w tym magazynie, bo tu po prostu tego nie będzie widać. Musiałbym, musiałbym to umieścić gdzieś tu, a tu... Co ten schodek robi? A, ten schodek jest wysuwany, tak się zastanawiam. No widzicie, a tutaj tych lamp nie będę mógł umieścić w ogóle. Tutaj, na to, tutaj za to będę chyba mógł umieścić lampy w suficie. Do tej pory ich nie było, bo hmm, dynie, dynie chyba stwierdziłem, że są brzydkie, a glowstone lampów nie miałem. Ale prawdopodobnie skończy się jednak na dyniach, bo one są tanie i dobre, bo są dobre i tanie. <laughs> Okej, do zobaczenia w kolejnym odcinku Geometrycznej Góry. Cześć!